Ruszamy z Back to School na wojanshop.pl. Dodaliśmy zestaw szkolny, w którym znajdziesz wszystkie najważniejsze rzeczy potrzebne do szkoły. Między innymi piórnik z pełnym wyposażeniem, plecak, długopis, masa zeszytów, naklejki, a wszystko pakowane jest w oryginalny box Wojan Team. Zestaw jest w bardzo promocyjnej cenie, ale niestety jest ich limitowana ilość. Także śpieszcie się i zróbcie wyprawkę szkolną z Wojan Shop. Siemano, witajcie, tutaj Wojan i słuchajcie ludzie, idziemy do hakera, ponieważ chciałbym się dowiedzieć, czy coś w końcu zrobił w celu, nie wiem, przywrócenia Paliona tutaj. Czy dał mu już jakiś test, ponieważ nie dostałem żadnej informacji zwrotnej, a mnie to bardzo ciekawi, bo jednak po ostatniej rozmowie hacker powiedział, że coś dla Paliona wymyśli, coś mu da jakieś zadanie, więc dzisiaj się po prostu rozeznamy, co to za zadanie, czy Palionowi już udaje się tam coś jakoś pokonywać, jakieś pierwsze przeszkody, które daje mu hacker. No chciałbym po prostu się rozeznać, co jest grane, bo nic nie wiem, więc oglądajcie koniecznie cały odcinek. Również mega informacja, ponieważ zestaw szkolny trafił już do sklepu wojanshop.pl. Pierwsza linia w opisie, słuchajcie, jest ogromny ten zestaw szkolny, taki wypasiony. Ja jeszcze go przy sobie nie mam, ale wy już możecie go zobaczyć na stronie i spójrzcie, chociaż chwilę poświęćcie, żeby go zobaczyć, bo on jest naprawdę dokokszony, dokokszony. Spakowany jest w takiego ładnego boksa, więc emocje z odpakowywania będą niesamowite, bo widzicie, taki boks sobie otworzysz i masz normalnie w środku tyle rzeczy, że głowa mała. Dobra, idziemy. Oj, patrz, tutaj już lata sobie hakieros. Hakieros bambanieros, adimateros kamitami gatita.
Witam cię.
Salsa, salsa, hakieros bambameros.
Co ty śpiewasz? Co cię sprowadza do mnie?
Au! No właśnie, sprowadza mnie to. Pamiętasz wczorajszą naszą rozmowę, co nie?
Jak mógłbym zapomnieć?
No właśnie, i po prostu mnie ciekawi, czy coś już się zmieniło, czy coś już zrobiłeś w celu, nie wiem, przetestowania Paliona, przetestowania jego umiejętności.
Martwisz się o niego?
Tak.
Rozumiem.
Tak.
Więc tak, jeżeli cię to interesuje, przeszedł pierwszy wstępny etap. Nadaje się.
<gasps> Let's go! Dobrze! Ej, to świetna...
Ale to nie koniec. Nie ciesz się tak.
Czemu?
Musi przejść jeszcze jeden etap. Ten będzie o wiele trudniejszy.
A ja miałem tylko jeden etap i...
To nie jest taka łatwizna.
Czemu dałeś mu dwa etapy? W jeden dzień przeszedł ten etap? To łatwiutko, nie?
Dokładnie.
Dobrze mu chyba poszło.
To było łatwe, ale następne wyzwanie może mu się nie udać.
Ale ja nie miałem dwóch etapów. Czemu on ma drugi etap?
On dostał dwa etapy, ty masz jeden, a następna osoba, która dostanie bana, będzie miała trzy.
O ja, czy jest coraz trudniej.
Tak to działa. Dokładnie.
Ale jazda, dobra, to w takim razie, ale co, wysłałeś go na jakąś setną tysięczną kratkę, czy na milionową? Co mu dajesz za zadanie?
Nie. Jest on w specjalnym świecie, gdzie musi przejść i wrócić na Wojanowice. Jak mu się nie uda, zostanie tam na zawsze.
Specjalny świat. Dobra, ty, to co byś powiedział na to, żeby mnie przenieść do tego tajnego świata też?
Jak to? Dlaczego? Przecież jesteś na Wojanowicach.
Wiem, że jest...
To ci powinno wystarczyć.
Wiem, że jestem na Wojanowicach i wiadomo, że z własnej woli bym nie chciał tam się dostawać, ale jestem też twoim żołnierzem i mam pewne obowiązki, więc jednym z tych obowiązków jest m.in. nadzorowanie takich akcji jak m.in. ta. Więc mógłbym tam pójść, żeby ci na przykład zdawać relacje z tego, jak mu idzie, opowiadać ci, co tam się dzieje. Może nawet bym mu jakieś kłody pod nogi rzucał, wiesz, o co chodzi, żeby sobie tak łatwo nie poradził. Wiesz, to byłyby same plusy dla ciebie, gdybyś mnie tam wysłał.
Rozumiem cię. Tak jak przystało na żołnierza. Nadajesz się do tego. Myślę, że mogę to zrobić. Ale pamiętaj, to nie będzie łatwe wyzwanie. A jeżeli tobie nie uda się wrócić, to także zostaniesz z nim w tamtym świecie.
Co?
Nie wrócisz na Wojanowice, więc bierzesz wszystko na własną odpowiedzialność.
O ja. Ej, dobra. O ja, ale to teraz dałeś takie ryzyko. Ja nie mogę, kładę na szali.
Zastanów się dwa razy.
No, będę musiał się faktycznie zastanowić, bo gdybym, no nie wiem, teraz na szali jestem i ja, i Palion, już nie jest sam Palion.
Dokładnie.
Czyli jeżeli nie uda mi się, to zostajemy tam na zawsze.
Zgadza się. Tak. I ty, i Palion nie wrócicie już do tej wioski.
Ej, to jeżeli tam zostaniemy, to tam otwieramy Wojanowice. Let's go! Ha!
Wojanowice będą tutaj. Będziecie musieli otworzyć inną wioskę.
Nie, dobra, oczywiście, że tego byśmy nie chcieli, ale ja nawet nie przyjmuję do wiadomości, że nam się nie uda, słuchaj. A
Zadecyduj, twój przyjaciel czy Wojanowice. Co wybierasz?
wybieram mojego przyjaciela i Wojanowice razem, bo wiem, że damy radę wrócić. Więc nie ma nawet takiej opcji, że nam się nie uda, słuchaj. Wracamy na Wojanowice z Palionem, wracamy, nie ma innej nawet opcji. Przenoś mnie do tego świata, jestem zdecydowany, że tam chcę pójść i razem z Palionem tutaj wrócimy, zobaczysz.
Rozumiem. No dobrze, w takim razie nie będę cię przekonywał. Wiedz tylko, że od tej decyzji nie ma odwrotu.
O ja. Ja, dobra, jeszcze czekaj, ostatni luk na Wojanowice, jeżeli by naprawdę coś nie wyszło. Dobra. Możesz to zrobić, możesz to zrobić.
Jesteś gotowy?
Tak. Dobra.
Zaczynamy.
Co jest? Ale mam jakieś dziwne uczucie. Jakieś mrowienie w palcach. Co się odwala, widzowie? Ale dziwnie. Ech, halo? Czekaj, co to jest za miejsce? Gdzie ja jestem? Co tutaj się... Co jest grane? Gdzie on mnie wysłał? Gdzie jest Palion? Palion!
Ej, nic nie słyszę, nic nie widzę. Jestem na jakiejś wyspie. Tutaj nie widzę nic w oddali. Może jesteśmy na jakiejś wyspie niedaleko Wojanowic, chociaż nie poznaję tej wyspy. Dziwnie ona wygląda. Może chodźmy sprawdzić, co tutaj się dzieje. Ej, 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 teraz spojrzałem. Spójrzcie, widzowie, ile mam serc. 5 serc mam. Jak to się wydarzyło? Czy wy to widzicie? Okej, o co tutaj chodzi? Tutaj jest jakiś las, tam widzę jakieś zwierzątka. Dobra, chodźmy może na samą górę, zobaczymy z góry sobie, jak to wygląda. Może znajdziemy tutaj paliona, mamy owieczkę. Póki co nic nie będę tutaj robił, ale co to jest za miejsce? Palion tutaj został wysłany, czy on mnie tutaj jakoś wysłał? Może to była jakaś podpucha? O, tutaj patrz, jak dużo rzeczy widać. Ale nadal nie widzę paliona. Ej, czekaj, tam mi coś mignęło. Ej, widzę jakiś nick. Dobra, co tam jest? <gasps> Co tam robi palion? Przy lawie? To jest palion? Dobra, czekajcie, idę do niego, tam jest palion, widzowie! Okej, udało się, dobra, czekaj, czekaj, schodzę tutaj, żeby HP nie stracić, bo mam mega mało tego HP. I spojrzymy tutaj. Palion! Palion! Tutaj! Palion!
To już duchy są.
Nie, to nie duchy, to ja, serio, Palion.
Ja już widzę duchy.
To ja, siema, to ja prawdziwie, patrz. Nie chcę cię walnąć, bo nie wiem, ile masz serc, bo ja mam tylko 5, a ty?
Nie, niemożliwe, to ty?
To ja, Wojan, Pojan, Pojan, to ja.
Nie. Ja świruję na tej wyspie sam, co jest grane?
Stary, patrz, walnę tą świnię, jakbym był z widą. <laughs> Jakbym po prostu był z jawą, to bym nie walnął jej, widzisz? Walnąłem owcę. Widzisz?
Wojan!
To ja, Pojan!
Też masz 5 serc?
Tak, tak, właśnie, co tutaj się dzieje?
Czemu tak mało mam serc? Hacker mnie tu wysłał.
Co tu robisz?
Czemu, co ty tu robisz? Przecież ja tu hacker mnie wysłał, a ty co tu robisz?
<laughs> Nie wiem, a co ty tutaj robisz? Chodź.
Co ty tu robisz?
A co ty tutaj robisz? Ty, co ty tyle zwierząt robi? Co to jest?
Jest tak ma...
Wow, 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 wow. Ej, hacker. Dobra.
To sen.
Nie, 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 to już jest prawda.
O Boże, co on tu robi?
Witajcie.
Nie, spadaj stąd.
Dobra, hacker, jest...
A więc jesteście.
Tak.
Udało wam się wejść do tego świata. Mam nadzieję, że wam się podoba.
Nie, zależy.
Super jest, super, super wyspa, naprawdę. Bardzo mi się podoba.
Póki co, powiem ci, hacker, zastanawia mnie jedynie, ile jesteśmy kratek od Wojanowic. Czy to jest jakieś, nie wiem, milion kratek od Wojanowic? Co to jest za miejsce?
Dużo, nawet nie próbujcie ich szukać. Nie wydostaniecie się z tej wyspy. Ale dzisiaj chciałbym wam wytłumaczyć proste zasady, które obejmują tą wyspę.
Jak to?
Jedna, jak możecie zauważyć, macie tylko i wyłącznie 5 serc.
Tak.
Podzieliłem wasze zdrowie na dwa. Musicie sobie jakoś poradzić. To jest jedno z utrudnień.
Dobra. A...
Oprócz tego, druga rzecz, która bardziej was będzie interesować.
Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ale wysłałem go.
Jak wrócić na Wojanowice, tak?
Dokładnie.
Jak?
Yeah.
Żeby to zrobić, będziecie musieli wejść do tego wulkanu.
Czekaj, czekaj.
Przepłynąć lawę.
Jak przepłynąć lawę? W sensie przecież zginiemy, jak to zrobimy, nie?
Nie wiem, jak to zrobicie. Nie mam pojęcia, jak to zrobicie, ale na samym dnie tego wulkanu czeka was portal, który przeteleportuje was od razu na Wojanowice.
O!
To...
Jo! Słyszałeś to, Palion?
Jak mamy przez lawę się, stary, przedostać? A jaka to jest głębokość?
No właśnie.
Głęboko. Nie powiem wam jak bardzo, ale macie 5 serc, więc uważajcie.
O ja, ty, dobra, to może nie wiem, zbrojka z ognioodpornością jakaś, albo potka na ognioodporność.
Będzie... O!
No.
To jest najlepszy pomysł.
Możecie wykorzystać wszystko, co ta wyspa ma do zaoferowania.
Ej, super.
Jednak pamiętajcie, nie próbujcie oszukiwać. Nie dostaniecie się tam innym sposobem niż przez lawę.
A nie można się wkopać od boku jakoś? Czemu?
Zabezpieczyłem to. Nie uda ci się, ale możesz spróbować.
Dobra, Palion, zobaczymy co będzie w naszej mocy, co to sobie tutaj zrobić.
Nie wiem, ale jest plan. Potka na odgoń odporność, to jest najważniejsze.
No, ale to by trzeba było do Netheru się dostać i diaksy w ogóle znaleźć.
O ja nie mogę, o ja nie mogę.
To tyle. Już nie mam wam nic więcej do przekazania.
To trzymaj się.
Żegnam was. Życzę wam powodzenia.
Na razie.
Może wam się uda, a może zostaniecie tutaj na zawsze.
Dobra, spadaj.
O ja nie mogę.
Debil.
<laughs> Jak podsumował na koniec. <laughs> Jak się odwrócił.
Nie podoba mi się on naprawdę.
Debil. Dobra, musimy się zorganizować.
Łóżka.
Tak, łóżeczka to najważniejsze, bo w końcu na takiej wyspie, stary raz byłem na wyspie, może nie podobnej do tej, bo byłem na takim ogromnym widelcu. Gościu, ile tam było mobów.
Widelcu?
Tak, tak, no. Na takich rzeczach jest najwięcej mobów, więc jak tylko zrobi się noc, musimy od razu pójść spać, bo my nie wygramy z nimi. Pamiętam, no.
Gdzie ty jesteś? Nie, to jest zgubię. Już nie ma Tojta. Wiedziałem, że to zjawa.
A, widzę twój nick, <laughs> widzę twój nick, Walion.
Gdzie ty?
A, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Tutaj, tu. O.
<gasps> Jezu, pojawił się.
Siema! Nie trać HP, gościu!
Dobrze, dobrze.
Dobra, tak czy siak. Ale słyszałeś, mamy szansę. Musimy przedostać się przez tą lawę. Ja nie mogę, w ogóle to jest jakiś wulkan, ile tej lawy tutaj jest?
No potka, stary, to jest klucz. Zbrojka ci nic nie da. Nie wiem, jakie to jest głębokie.
Ja już mam doświadczenie w robieniu potek na ognioodporność, bo stary cały nether przebiegałem właśnie na tych potkach. Musimy odnaleźć bastion, w sensie twierdzę netherową i w twierdzy netherowej zrobić blaze, rozwalić. Przynajmniej jednego, jeden nam starczy. I potem z tego slime'a takiego znaleźć. Ich raczej nie jest problem poszukać.
Tak damy radę. Tak damy radę.
Ale tak szczerze, to ja nie wiem. Jedynym takim utrudnieniem, naprawdę takim dużym, jest to, że mamy połowę serc. To faktycznie jest duże utrudnienie. Bo już...
No to jest tylko 5.
No, w sensie, nie wiem, ile bije taki przykładowo zombiak.
Zombie. Tak jak jesteśmy ten, półtorej serca chyba? Nie wiem, szczerze ci powiem.
To czekaj, 3, mniej więcej 3 uderzenia, 3, 4 i nas nie ma.
<laughs> To jest koniec.
<laughs> Rozumiesz?
<laughs>
I koniec. A co, właśnie, jak zginiemy, to czy się tutaj odradzamy? Jest tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Tego nie powiedział nam między innymi.
Dobra, kopię drewno.
Dobra, to co? Pierwsze jakieś nasze kroki, co nie? Papion.
Drewno, drewno.
Drewienko, właśnie. Drewienko, jedzenie, wszystkie te rzeczy, słuchajcie, będzie się działo. Oglądajcie, oglądajcie, mam nadzieję, zobaczymy, czy szybciej wrócimy z tej wyspy, niż ja wróciłem z 100 tysięcy kratek. Obstawiajcie na dole w komentarzach. Ze 100 tysięcy kratek to ja wracałem chyba z jakieś 7-8 dni.
Nie no, nie dam rady tutaj tyle.
Nie, nie, też. Ja mam... Wydaje mi się, że uda nam się szybciej.
Ale nas jest dwóch.
Tak, właśnie, nas jest dwóch, to jest też duży plus. Robi się już ciemno. Masz 3 wełny?
Mam 4 wełny.
Jo, dobra, to robię crafting. Nie rób craftingu. Ja zrobię. I słuchaj, ten crafting kładziemy i od razu z bomby pyk, pyk. Łóżeczko. Do spanka. A, musi być jeszcze noc, więc niech się najpierw ta noc zrobi. A ja sobie przy okazji pozbieram jeszcze więcej tego drewienka.
Zaraz będzie. Ja se kilo zrobię już. Można, można.
Kilof, Kajlof. Kaj ty go potrzebujesz, tego Kajlofa.
Jakąś bazę trzeba zrobić.
Dobra, chyba już można iść spać.
Hajlo.
Chodźmy, bo się będą respić. Tak, można. Słodkich snów! Dzięki, Minecraft.
I se w nogach.
Ale jazdy, jakie masz uczucie, że jest szansa wrócić?
To będzie przygoda.
To będzie przygoda.
Na pewno wrócimy, nie mów, że nie.
Nie no, wrócimy. Jakbyśmy mieli nie wrócić, to... Stary, nawet nie przyjmuję tego do wiadomości.
Na 100%, na 100%, na 100%.
Wiesz, co on powiedział? Że wysłał mnie tutaj, ale jest tak podchwytliwe wysłanie, bo jeżeli tutaj nie uda nam się wydostać stąd, to zostaję tutaj na zawsze, razem z tobą. Nie mam też wtedy wstępu na Wojanowice. Więc...
Czyli zostaniemy tu razem. No to nowe Wojanowice wtedy, no co mogę powiedzieć.
Nowe, tak właśnie opowiedziałem, nowe Wojanowice. A on powiedział, nie, nie możecie założyć nowych Wojanowic.
<laughs>
A no, jak nas powstrzymasz, gościu? Nie ma opcji nawet takiej. Nie ma opcji.
Dobra. Błagam cię, nie będziemy takiego karakana słuchać, proszę cię. Kurde, mam nadzieję, że on nie ma tu podsłuchu, nie?
No właśnie. Stary piecyk już zrobiłem. Zrobimy tutaj przepalanko właśnie, niech się to przepala.
Mięso.
Mensuwa! Mensuwa! Właśnie, pytanie, czy hacker nas teraz podsłuchuje? Obstawiajcie, widzowie, na dole w komentarzach, czy będzie sprawdzał.
Wydaje mi się, że on to wszystko będzie widział, czy my nie ten... W sumie nie...
No, też tak myślę. W sumie akurat tutaj to nas ma łatwo na oku. Możliwe, że sobie tak lata teraz naokoło wyspy.
Bo nie jest ta wyspa jakaś duża, no.
Tak, no. A zastanawiam się, czy coś jest naokoło, tam, nie wiem, jakieś łódką by można było przepłynąć, sprawdzić, może tam te rejony też. Bo w sumie to ja nie widzę żadnej stąd wyspy. Ty widzisz coś? Może mam mały render distance.
No, obstałem, że hacker nie dodał tutaj nic, tak mi się wydaje.
No. Nie wiem w sumie. Można zobaczyć. Dobra, lecę po kolejne świnki i je rozwalić. I przy okazji też te tutaj owieczki.
Więcej mięcha.
To słuchaj, to dzisiaj przygotujemy takie pierwsze podstawy.
A na twoim odcinku będziemy mogli już jakieś pierwsze ruchy robić, jakieś żelazo zdobywać.
Podstawy.
Może są tutaj jakieś cave'y.
Podstawy podstaw. No właśnie nie wiem, będzie trzeba sprawdzić.
Myślę, że mogą być, czekaj.
Będziemy kminić, będziemy kminić.
A tutaj nic nie widać? Żadnego cave'a w sumie?
Nie, nie, z zewnątrz nie widziałem. Tam pobiegałem i chyba, że jest jakiś, ale nie widziałem, szczerze ci powiem.
Trzeba by było się może wkopać. Coś wymyślimy, ale tam ładne jest oczko. W ogóle ładna ta wyspa, w sensie taka wulkaniczna, nie?
No, znaczy ładna jest ładna, ale czy chce mi się tu żyć? No nie chce mi się żyć, bo się czuję jak w jakimś filmie.
<laughs> Czyli co? Plan jest taki, że szukamy żelaza, szukamy diamentów, a potem lecimy wykopać obsydian, robimy portal do Netheru,
Portal do Netheru i Blazy.
blazy, gąbka slajma <laughs>
I tego, ognioodporność. Gąbka slajma.
i w sumie stary mamy to. Wydaje mi się, że to będzie łatwe.
Mięcho.
Ja już mam doświadczenie w tych sprawach, więc ogarnięte to będzie wszystko pięknie.
Mięcho. Bo już tak długo podróżowałeś.
No, to jest dobra. To co, widzowie? To my tutaj się troszeczkę będziemy już rozbudowywać. Wy wbijcie do Paliona na odcinek, w którym dalej będzie się działa ta przygoda, dalej będziemy próbowali się stąd wydostać.
Przygoda!
Tak, już.
Wojan i Ponion!
Panion! A potem lecimy, jak już wrócimy na Wojanowice, to po kogo? Po Niubka!
Jezu, mi tak zostało jego słowotok czasem i tak nie wiem.
No, to ja już bym tak chciał usłyszeć jego.
Strasznie, strasznie ten...
Wojan, ty debinu!
<laughs> To będzie piękne.
To jest typowy nubek, nie? <laughs> No będzie, jak my to usłyszymy, to ja się chyba normalnie popłaczę, nie?
<laughs>
W takim razie, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Upaliona.
Hopla. Hopla. Do dziś i do jutra i potem znowu do jutra.
Właśnie, pa pa, pół!